Hej, z tej strony Sandra, aka Feisty Graphic. W tym poradniku pokażę Wam, jak wykonać taki materiałowy element, który może zostać wykorzystany na przykład na stronie internetowej. Materiały znajdziecie pod filmem, zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności narzędziem Rectangle Tool tworzymy prostokąt. Klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę i ją rasteryzujemy. Następnie ustawiamy kolory. Ja wybrałam takie w odcieniu niebieskiego, jaśniejszy i ciemniejszy. Teraz przechodzimy do filtr, renderowanie włókna. Ustawiamy mniej więcej jak na filmie lub możemy poprzez klikanie butonu ustalić własne parametry. Kopiujemy warstwę i klikamy na klawiaturze przycisk D. Kolory nam się wyzerują, ponownie mamy czarny i biały. Znowu przechodzimy do filtry, renderowanie włókna. Ustawiamy tak, by białego było jak najmniej. Tryb warstwy ustawiamy na nakładkę i zmniejszamy krycie warstwy. Obydwie warstwy poza tłem scalamy w jedną. Tworzymy nową warstwę i narzędziem Rectangle Tool tworzymy na górze podłużny prostokąt. Naciskamy prawym przyciskiem myszy na warstwę i wybieramy opcję mieszania. Ustawiamy gradient mniej więcej tak jak na filmie. Tryb warstwy ustawiamy na nakładkę i rozmazujemy rozmyciem gaussowskim. Następnie tworzymy maskę przecinającą.
Obydwie warstwy scalamy w jedną i tworzymy nową. Za pomocą okrągłego soft brusha o białym kolorze tworzymy dodatkowe światło. Tryb ustawiamy na nakładkę i lekko zmniejszamy krycie. Tworzymy nową warstwę i postępujemy jak na filmie. Używamy do tego okrągłego soft brusha o białym kolorze. Tryb warstwy ustawiamy na nakładkę, tworzymy maskę przycinającą, a wszystkie niedoskonałości wymazujemy. Wszystkie warstwy poza tłem scalamy w jedną. Klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę, wybieramy opcję mieszania. Ustawiamy gradient mniej więcej jak na filmie. Musicie to sami dopasować, na jakiej kolorystyce jaki tryb będzie najlepiej się prezentował. Następnie rasteryzujemy warstwę. Teraz wybieramy narzędzie gumkę o jakimś fikuśnym kształcie. Ja wybrałam taką. Jest to domyślny rodzaj końcówki w Photoshopie, nie musicie jej znikąd ściągać. Stopniowo wymazujemy jeden z boków, by uzyskać efekt poszarpania.
Wchodzimy w opcję pędzla i zmieniamy jego kąt o 180 stopni. Tak samo postępujemy z drugą stroną. A następnie ustawiamy na 0 stopni i wymazujemy dół. Zaznaczamy nasz element, tworzymy nową warstwę i nadajemy jednopikselowy, wewnętrzny, biały obrys. Wymazujemy górę, tryb ustawiamy na nakładkę, tworzymy maskę przecinającą i w razie czego duplikujemy, jeżeli efekt jest za słaby. Wszystkie warstwy poza tłem scalamy w jedną. Teraz umieszczamy nasze elementy. Ja już mam takie wcześniej przygotowane, możecie je pobrać z linku pod filmem. Wchodzimy w opcję mieszania i ustawiamy gradient mniej więcej tak jak na filmie. To tyle. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Jak widać, proces tworzenia takiego efektu nie jest bardzo skomplikowany. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do przejrzenia innych moich filmów.